Będzie wynik przecież wyborów. Panie Danielu, witam, dobry wieczór.
Dobry wieczór. Chciałbym się z Państwem podzielić tutaj z widzami taką oto myślą, która jest ważna dla Polski. Proszę Państwa, aby zbudować w danym kraju socjalizm, wystarczy wprowadzić w nim demokrację. I tak oto już mówił Karol Marx. I tak właśnie oto po 25 latach tej naszej śmiesznej wolności, no mamy skutki tego zacnego ustroju. Demokracja są to rządy ludu, a większość ludu, jak wiadomo, no, chce bezpieczeństwa w postaci socjalu i komuny. Takiego bezpieczeństwa, by państwo zapewniało mu pracę, szkołę i tak dalej. No, gdy słyszę takie opinie, że PiS lub PO jest to prawica, no to po prostu za przeproszeniem krew mnie zalewa. Ludzie, obudźcie się, rządzi nami od 89 roku jedna wielka ta sama sitwa, zmieniająca jedynie szyldy. Są to ludzie, którym no, jest na rękę demokracja parlamentarna i państwo opiekuńcze, bo pozwala ono kraść miliony złotych, okradać nas, obywateli, w zamian za ich kariery. No i po 25 latach tak zwanego orła z czekolady ludzie uciekają stąd milionami. Jest to nienormalne, że musimy płacić na chore składki typu ZUS, NFZ, Bóg wie co. Ludzie, nie daje się szans tym socjalizmem w Polsce podnieść się z tej ruiny i no, nie daje się szans na powstawanie nowych firm, abyśmy my, młodzi ludzie, mogli łatwo zacząć żyć na własny rachunek i skończyć z garnuszkiem mamusi. Proponuję wolność gospodarczą, prawdziwy kapitalizm, a nie półprodukt, pół kapitalizm i pół socjalizm.
A co z tymi ludźmi, którzy nie dają sobie lub nie dadzą sobie w tym prawdziwym kapitalizmie rady?
Głosujcie. Proszę pana, od tego nie jest jakaś władza centralna, władza ludowa. Od tego są fundacje prywatne lub Kościół najnormalniej w świecie.
Czyli ci, co sobie nie dadzą rady, najlepiej pod kościół, czy ewentualnie do fundacji żebrać o to, aby otrzymać wsparcie. No, jest to alternatywa, ale bardzo radykalna.